Drodzy wierni, już można powiedzieć, że w starożytności katolikom było nieco łatwiej. Dlaczego? Dlatego, że wtedy świat był bardzo wyraźnie podzielony. Byli jedni, to znaczy ci, którzy byli po stronie Pana Boga, był Kościół katolicki i byli ci, którzy byli po drugiej stronie. To jest ten cały świat, całe to królestwo, można powiedzieć królestwo szatana, królestwo, w którym nie ma panowania Pana Boga. Podział był bardzo wyraźny i oczywiście to jakoś ułatwiało świadomość tego, co dzieje się w porządku tym nadprzyrodzonym, w porządku duchowym. Bo na tym duchowym porządku, niezależnie od tego, w jakiej epoce żyjemy, jak wygląda świat, jak wygląda Kościół, zawsze mamy do czynienia właśnie z takim rozdwojeniem. Zawsze mamy do czynienia z podziałem, tym najbardziej zasadniczym, istotnym podziałem. W ogóle człowiek ma to do siebie, to umysł taki jest skonstruowany, że człowiek zawsze jakby szuka pewnych różnic w rzeczywistości. A mając pewną określoną taką czy inną charakterystykę, mając taki, nie inny temperament, taki charakter, takie czy inne upodobania, zainteresowania, taki czy inny wygląd, szuka tych wszystkich, którzy są jakoś do niego podobni, a unika tych, którzy są jakoś jemu przykrzy, bo właśnie przede wszystkim jakoś odmienni od niego. I ludzie w sposób naturalny jakoś w ten sposób funkcjonują i, i zupełnie naturalnie dzielą świat na tych, którzy są jakoś do mnie podobni i jakoś mili, tych, którzy są inni niż ja i są niemili. To samo w sobie jest czymś zupełnie normalnym, ale zobaczmy, że jest ten właśnie jeden, jedyny zasadniczy podział właśnie na tych, którzy są po stronie Pana Boga i tych, którzy nie są po stronie Pana Boga. I nawet nie chodzi, jak widzimy z dzisiejszej Ewangelii, nawet nie chodzi o to, czy ktoś należy do Kościoła katolickiego jakby zewnętrznie, fizycznie. Właśnie tak jak Chrystus mówi, że nie każdy, kto mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Czyli konsekwentnie nie każdy, kto jest katolikiem, nawet tym integralnym katolikiem tradycji wejdzie do, do Królestwa Niebieskiego. Nie każdy, kto tutaj przychodzi do kaplicy, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Ale jakby kryterium jest jasne. Kryterium związane jest z przynależnością do samego Boga. Ten wejdzie do Królestwa Niebieskiego, kto pełni wolę Boga. Kto pełni wolę Boga, czyli ten, który jest w stanie łaski uświęcającej. To jest właśnie ten jedyny jakby istotny podział ludzi na tych, którzy są w stanie łaski uświęcającej, jako tacy są oni dziedzicami nieba, rzeczywiście już teraz jakby aktualnie są dziedzicami nieba, i tych wszystkich biedaków, którzy nie są w stanie łaski uświęcającej, którzy gdyby umierali w tym momencie i nie zostali w ostatnim momencie jakoś wyratowani przez Boże miłosierdzie, wtedy by rzeczywiście na całe wieki byli zatraceni w piekle. To jest ten jedyny istotny podział. Musimy o tym zawsze pamiętać, że jest ten jeden, jakby jedyny zasadniczy podział, tylko problem właśnie jeszcze polega na tym, poza tym, że łatwo jest nam o tym zapomnieć, mianowicie, że ciężko jest nam oceniać rzeczywistości na tym wewnętrznym poziomie.
I o tym też mówi dzisiejsza Ewangelia. Chrystus uczy nas dzisiaj bardzo istotnej zasady, która jest zasadą tak naprawdę jakby kojarzącą się przede wszystkim z filozofią scholastyczną. Jest zasadą bardzo taką tomistyczną, mianowicie wiążącą w bardzo ścisły sposób działanie bytu i, i po prostu samą naturę bytu. Natura bytu, z niej jakby wynika działanie. Działanie opiera się na naturze. Wobec tego poznając działanie bytu, poznając to, jak byt działa, poznajemy jego naturę. Bo często tak jest, że nie mamy bezpośredniego dostępu do jakiejś rzeczywistości. Weźmy na, na przykład naszą duszę. Otóż naszej duszy nie możemy zobaczyć, nie możemy, nie mamy w niej jakiegoś wglądu takiego intuicyjnego, bo aniołowie akurat mają swoją tą, tą taką prostą substancję duchową, którą, którą oni są, jakby oglądają intuicyjnie, mają wgląd jakby w samych siebie i poznają siebie w sposób taki zupełnie w poziomie naturalnym, nawet zresztą nieomylny, taki bezbłędny, można lepiej powiedzieć, bezbłędny i jakby zupełnie intuicyjny i taki bezpośredni. Otóż my ludzie nie mamy takiego wglądu w nasze, nasze dusze. To, że my posiadamy duszę i jaka ta dusza jest, że jest ona duszą wolną, że jest przede wszystkim rozumna, że jest też nieśmiertelna, to wszystko jakby poznajemy pośrednio przez refleksję nad działaniami owej duszy. Czyli to jest coś właśnie, co poznajemy tylko dlatego, że stosujemy tak naprawdę w życiu tę zasadę. Ale oczywiście tutaj mamy do czynienia z rzeczywistością jeszcze jakby nieskończenie wyższą, jeszcze trudniejszą, bo nie chodzi nam o prawdę na, nawet naturalną, ale znaczy tą na, właśnie naturalną dotyczącą tego, czego zobaczyć nie możemy, czyli na, chodzi o naszą duszę, ale chodzi o rzeczywistość jakby jeszcze nieskończenie wyższą. Rzeczywistość nadprzyrodzoną, rzeczywistość łaski uświęcającej. Czyli czegoś, co jest co prawda w nas stworzone, ale czegoś, co bezpośrednio wiąże nas z Bogiem przez to, że czyni nas uczestnikami Jego wewnętrznego życia. I to przekracza naszą, nawet duchową część naszej natury w sposób jakby nieskończony. To przekracza nas, wobec tego tym bardziej nie możemy bezpośrednio tego poznać. Człowiek nie może przecież jakoś bezpośrednio poznać, czy jest w stanie łaski uświęcającej, czy w stanie grzechu śmiertelnego. Ale naucza nas teologia, że mamy pewnego rodzaju rację, pewnego rodzaju jakby takie testy, które możemy jakby na sami na sobie przeprowadzić. Możemy po prostu sprawdzić, w jaki sposób nasze działanie wygląda. I właśnie poprzez to działanie starać się określić, czy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. Więc po pierwsze, pierwszym takim, takim egzaminem, który musimy przejść, to jest świadomość popełnienia grzechu śmiertelnego. To oczywiście i tak powinniśmy z okazji wieczornego rachunku sumienia czynić, czy nie ma jakiegoś grzechu śmiertelnego, czyli grzechu, który dotyczy materii ciężkiej, materii takiej istotnej, ważnej i czy w tej materii ciężkiej nie popełniliśmy czegoś zupełnie jakby z całkowitym przyzwoleniem, w sposób świadomy i wolny, czyli z pełnym przyzwoleniem w sposób świadomy i wolny, I czy nie było to w tym materii ciężkiej? Oczywiście czasem jest to trudne z różnych powodów, bo czasem nie wiemy, czy coś jest materią ciężką, pytamy, pytajmy wtedy kapłana w konfesjonale. Czasem też od strony psychologicznej to już jest bardzo trudne ocenienie w niektórych takich granicznych sytuacjach, czy rzeczywiście towarzyszyło naszemu działaniu jakieś, jakaś pełna świadomość, czy to nie był jakiś stan jakiegoś snu na przykład, czy półsnu, czegoś takiego, co powoduje, że człowiek jakby nie ma pełnej świadomości tego, co czyni, czy pod wpływem jakichś leków, czy choroby. Wiadomo, że nie ma wtedy pełnej odpowiedzialności. To jest oczywiste, ale tutaj jakby staramy się oceniać to obiektywnie, czy nie ma, czy nie popełniliśmy żadnego grzechu śmiertelnego. To jest ten pierwszy, można powiedzieć, oczywisty jakiś taki test i sprawdzian. Ale są i pozostałe, o których już właściwie się zazwyczaj nie mówi, o których pisze święty Tomasz w sumie teologicznej, też w tej sumie tej tak zwanej filozoficznej również o tym pisze. I tam jeszcze zauważa święty Tomasz, że bardzo istotne jest patrzenie na nasze upodobania, bo jakby byt też, jakby, czy każda, każda rzeczywistość, każdy człowiek po prostu jakby lubi takie rzeczy, dąży do takich rzeczy, które jakoś świadczą o tym, jaki on jest. Znaczy to, jaki on jest, powoduje, że lubi takie, a nie inne rzeczy. No właśnie działanie jest związane z tym, jaka jest dana rzecz. A wobec tego człowiek, który jest w stanie łaski uświęcającej, będzie czerpał wielką przyjemność z obcowania z Bogiem. To jest bardzo ciekawy sprawdzian tego, czy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. To nie chodzi tutaj oczywiście o żadne uczucie, bo w takim razie to byśmy wszystko sprowadzali tak jak moderniści do uczucia, byśmy w ogóle zapominali o tym, że towarzyszą naszemu życiu duchowemu stany oschłości, często bardzo długotrwałe. Tutaj nie chodzi o uczucie w sensie takim ścisłym, tylko chodzi o nasze upodobanie naszego intelektu, naszej woli. Czy my naprawdę jakby chcemy być blisko Boga naszą myślą, czy chcemy o Nim często myśleć, czy rzeczywiście myślimy o Nim często, jeśli tylko mamy taką możliwość. Czy chcemy być jakoś blisko Boga przez naszą wolę, czy chcemy być tutaj też i fizycznie, na przykład w kaplicy, w kościele, to jest bardzo istotny sprawdzian. Czy chętnie słyszymy słów Ewangelii, słuchamy kazań, czy chętnie słyszymy o przykazaniach moralnych, czy chętnie właśnie słuchamy tego wszystkiego, co dotyczy Boga. To jest bardzo istotny, ciekawy sprawdzian. Czy chętnie jakby jest, przebywamy w, po prostu wobec Boga i Jego, Jego prawdy, tego wszystkiego, co do Boga prowadzi. I następna sprawa, która jest jakby odbiciem lustrzanym wobec tego, czy dążymy, czy raczej właśnie, czy nie dążymy, czy, czy staramy się nie dążyć do rzeczy doczesnych, do rzeczy tego świata, nie przywiązywać się do nich. To też jest wa- ważny sprawdzian, czy, czy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. Ktoś, kto jest w stanie łaski uświęcającej, bardziej kocha Boga niż wszystkie inne rzeczy. Wobec tego nie będzie się zbytnio przywiązywał do tych rzeczy. Będzie starał się, aby bardziej podobał się Bogu niż wszystkim innym ludziom.
Bardzo istotna rzecz. Właśnie, czy Bóg, czy raczej świat? Jeżeli ktoś bardziej do Boga niż do świata dąży, jeżeli bardziej chce się podobać Bogu niż światu, to jest kolejny wskaźnik, który będzie mówił o tym, że jest jednak prawdopodobnie w stanie łaski uświęcającej. To są tylko oczywiście pewne takie przybliżone metody, one jakby nie dają nam takiej ścisłej, czyli tak zwanej fizycznej pewności, dają tylko pewność moralną. Dają tylko taki rodzaj pewności, który też i w wielu innych sytuacjach mieć możemy i nie więcej. A więc tutaj jakby nie jesteśmy w jakiejś bardzo złej sytuacji, ale też pamiętajmy, że jak naucza Kościół katolicki, bez specjalnego objawienia ze strony Pana Boga nie możemy się wznieść na wyższy poziom pewności. Tylko ta pewność moralna jest nam dostępna, właśnie dlatego, że mówimy o rzeczywistości, która nas nieskończenie przekracza. I kolejny bardzo istotny taki czynnik, który będzie wskazywał na to, że jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. Otóż polega to na tym, że potrafimy w naszym bliźnim właśnie przede wszystkim nie kogoś, kto nam sprzyja, czy nie sprzyja, jest do nas podobny, niepodobny, zobaczyć, ale przede wszystkim umiemy w nim dojrzeć kogoś, kto jest przez Boga kochany do tego stopnia, że ma stać się również, tak jak i my, ma stać się dziedzicem nieba, albo już jest dziedzicem nieba, jeśli on jest w stanie łaski uświęcającej. Innymi słowy, umiemy patrzeć na bliźniego jako na tego, który ma posiąść Boga w wieczności. Czyli umiemy jakby patrzeć na niego z perspektywy nadprzyrodzonej. To jest bardzo istotny, bardzo istotny egzamin. Czy rzeczywiście tak patrzymy na innych ludzi? W ogóle jakby wszystkie te, tak naprawdę te wszystkie jakby części tego egzaminu, te wszystkie jakby elementy składowe, one wszystkie jakby mówią nam, jakby sprowadzają się do jednego, żeby patrzeć na świat z perspektywy nadprzyrodzonej, żeby patrzeć na świat właśnie w taki sposób, żeby mieć jakby przed oczami to, że istniejemy dla nieba i jednocześnie już umiemy patrzeć z perspektywy wiecznego szczęścia. To jest jakby, można powiedzieć, taka główna myśl, która łączy wszystkie te elementy, wszystkie te części składowe. Ale dzisiejsza Ewangelia oczywiście pokazuje nam poza tymi takimi istotnymi, powiedzmy, jakimiś treściami dotyczącymi naszej własnej duszy, ona również mówi o, o ocenianiu w sposób nadprzyrodzony, o ocenianiu we właściwy sposób tego wszystkiego, co nas otacza. A więc dlatego przestrzega nas Chrystus przed, przed owymi fałszywymi prorokami. Tutaj nie chodzi tylko o osoby, tutaj chodzi również o pewne idee. Tymi prorokami mogą być pewne myśli, pewne herezje, pewne, pewne po prostu jakieś sposoby działania. To wszystko, co jakoś nam towarzyszy, co, wszystko to, co jakoś działa w świecie, to wszystko może być nazwane takim prorokiem. Czy to prawdziwym, czy fałszywym, często nie jesteśmy w stanie rozpoznać, bo zauważmy, że taki wilk w owczej skórze jest jakby z punktu widzenia kogoś, kto patrzy tylko na, na po prostu na zewnętrzny wygląd, właściwie nie do odróżnienia.
Nie da się w sposób fizyczny, nie da się czy, czy to wzrokiem, czy nie da się dotykiem rozpoznać. Nie widać żadnej różnicy, ale widać różnicę w działaniu. I to jest dla nas bardzo ważna metoda, metoda patrzenia na działanie, bardzo ważna metoda rozpoznawania tego wszystkiego, co widzimy w Kościele, tego wszystkiego, co widzimy w świecie. Wszystkie te prądy, wszystkie te tendencje, wszystkich tych działających ludzi w Kościele, w świecie oceniać właśnie w ten sposób. Za pomocą tych, tej metody patrzenia na działanie, ale zawsze w oświetleniu Bożym. Patrzeć w sposób nadprzyrodzony na działanie, bo możemy też patrzeć na działanie w sposób przyrodzony, bo tak robią moderniści. Bo z punktu widzenia modernisty, no to przecież każdy kapłan, który przechodzi z tego z diecezji czy z zakonu do bractwa, jest właśnie jakimś takim rozłamowcem. Jest właśnie takim człowiekiem, który niszczy jedność. Przecież są dwa, dwa jakby takie największe dobra Kościoła. Pierwsze to jest oczywiście, na ile jest on związany z Bogiem, a drugie to jest to, na ile jest jakby sam ze sobą związany, na ile jest jakby jednolity, na ile nie ma w nim podziału. Teraz ktoś, kto przechodzi do bractwa, nie tylko, że jakby względem Boga rzekomo popełnia jakiś grzech, to jeszcze jakby powoduje jakiś taki ferment, jakoś jeszcze powoduje pewnego rodzaju rozdźwięk, tak, jakaś schizmatycka tendencja taka się pojawia, czy umacnia się wskutek działania takiego kapłana. Tak jest, ponieważ patrzy się w sposób zupełnie naturalny, a nie w sposób nadprzyrodzony. Więc samo jeszcze patrzenie na działanie to za mało. Trzeba właśnie umieć patrzeć w oświetleniu nadprzyrodzonym i dopiero wtedy zaczynamy rozumieć właściwą wartość różnego rodzaju działań i w ten sposób właściwą wartość czy to osób, czy to pewnych myśli, pewnych tendencji. Jeżeli będziemy w taki nadprzyrodzony sposób umieli patrzeć, dopiero wtedy będziemy rozumieli, co się dzieje. I teraz taka bardzo praktyczna wskazówka, no dobrze, ale jak to, jak to zrobić, prawda? Bo jakby zasada jest jasna, ale w praktyce jest to bardzo trudne. Tutaj jakby już znamy, bo już mówiłem o tym tutaj kilka razy, znamy tą bardzo trudną zresztą i bogatą doktrynę dotyczącą cnót i dotyczącą darów Ducha Świętego, bo tutaj jakby ciągle mamy do czynienia właśnie z tym, że z jednej strony my sami musimy się okazywać mądrymi, okazywać roztropnymi, okazywać tymi, którzy na poziomie naturalnym są ludźmi mądrymi, ale musimy zawsze jeszcze z łaską Bożą wykraczać poza naszą naturalną mądrość. Musimy właśnie umieć patrzeć w sposób nadprzyrodzony, z tym, że łaska na naturze będzie bazowała. Człowiek mądry na poziomie naturalnym, jeżeli tylko będzie człowiekiem świątobliwym, będzie też i na poziomie nadprzyrodzonym mądrzejszy. Ale pierwszorzędnie oczywiście chodzi tutaj o roztropność tak zwaną wlaną, czyli o to, co bezpośrednio od Boga będzie pochodziło. Dlatego często w historii Kościoła przecież odznaczali się wielką mądrością i przenikliwością ludzie bardzo prości, ludzie pozbawieni jakiegoś wielkiego wykształcenia, właśnie dlatego, że byli zjednoczeni z Bogiem.
I dlatego dawał im Bóg wielką mądrość. Potrafili rozeznać, co jest, kto i co jest właściwe, a co jest niewłaściwe, albo kto jest jakiś niewłaściwy w tym swoim postępowaniu. Potrafili rozpoznać fałszywych proroków od tych proroków prawdziwych. Robili to ze względu na pewien taki nadprzyrodzone, pewne nadprzyrodzone światło, które Pan Bóg im dawał. Czy to na poziomie cnoty wlanej, roztropności, czy też już nawet na poziomie daru Ducha Świętego, daru rady, który daje nic innego jak takie jakby jeszcze bardziej jakby bezpośrednio takie Boże spojrzenie na świat i umiejętność podejmowania już nie tyle decyzji, co jakby intuicję dotyczącą właściwego rozwiązania w, sytuac- w sytuacjach bardzo trudnych. To jest właśnie to, co ten dar daje. A więc co w praktyce robić, żeby być człowiekiem mądrym, żeby umieć rozeznawać, żeby umieć wiedzieć, w jaki sposób postępować też z takimi czy innymi fałszywymi prorokami. Nie tylko jak tych proroków rozpoznawać, ale co zrobić, kiedy już się ich rozpozna. W jaki sposób się ich, można powiedzieć, pozbywać, jakby nie wylewając mleka z kąpie- dziecka z kąpielą, żeby nie, nie zniszczyć tego, co jest jakby dobre w, w środowisku, w którym ten fałszywy prorok działa. Tutaj bardzo istotne jest w praktyce właśnie to wszystko, co się wiąże z naszym uświęceniem. Jeżeli mówimy o cnocie roztropności, zarówno nabytej, jak i wlanej, jeżeli mówimy o darach Ducha Świętego, dar, darze rady, to w takim razie jest jakby, można powiedzieć, tylko jeden, jeden dla nas sposób. Musimy być sami z Bogiem bardzo mocno związani. Musimy starać się z Bogiem jak najbliżej przebywać. Musimy starać się często przystępować do sakramentu pokuty, często chodzić do, do Komunii Świętej, często się modlić i oczywiście na poziomie tym naturalnym również dbać o mądrość. Jest jednak cały czas ta harmonia między światem naturalnym i światem nadprzyrodzonym. I przede wszystkim musimy też pamiętać, to też jest dla nas Polaków szczególnie ważne, myśleć o pewnej hierarchii autorytetu. Że mamy się pamiętać o tym, to jest zwłaszcza w naszym kraju, właśnie co do płci jest tutaj zawsze takie wielkie nieporozumienie. W Polsce, w ogóle w krajach tych północnych tak chyba jest, są takie tendencje woluntarystyczne. Płeć niewieścia z racji tego, że ma więcej jakby siły woli niż rozumu, to próbuje, a tutaj właśnie wola się bardziej liczy niż rozum, co jest właśnie wielkim błędem filozoficznym. Tutaj mamy niestety w naszym tym obszarze, powiedzmy klimatyczno-kulturowym, mamy tendencję do tego, żeby niewiasty rządziły. To jest właśnie wielki problem. W ogóle problem jest też taki, że mamy właśnie tendencję w Polsce, w tych wszystkich krajach północnych, żeby ludzie czynu przejmowali władzę. Podczas gdy ludzie czynu są od tego, żeby robić. Ale co mają robić, to już to, to im mają mówić ludzie, którzy są od myślenia. A o tym się już nie mówi niestety. I to jest w ogóle też problem całej nowożytności. Od końca średniowiecza mamy tak naprawdę z tym do czynienia, ale to jest jakby temat już nie na kazanie, tylko na wykład. Natomiast w tym praktycznym względzie musimy o tym pamiętać. Pamiętać o pewnej hierarchii. Pamiętać o hierarchii. Duchowieństwo, świat świecki, mężczyzna, niewiasta, to wszystko są rzeczywistości, które, których musimy się trzymać. To nie są jakieś abstrakcje. To jest rzeczywistość. Jeżeli się o tym zapomina, to wiemy, jaka będzie kara.
Boża na taki świat. Dzieci zaczynają rządzić, ludzie niespełna rozumu zaczynają rządzić, lewactwo zaczyna rządzić. Tak? Wszystkie te elementy, które nie powinny rządzić, zaczynają rządzić. A więc, a więc jakby ostatecznie pamiętajmy, żeby się trzymać blisko Pana Boga. Amen. I Ojca i Syna.